Dzisiaj w odcinku
Sztuka, która ożywa. TeamLab.
Losowe miejsce, coś zupełnie unikalnego, naprawdę.
Deszcz nas nie zatrzyma.
I odwiedzimy najwyższy punkt widokowy w Tokio. Jest i to Skytree. Ostatni dzień w Tokio.
Pełny dzień.
Pełny dzień. Jutro wyjeżdżamy po południu, około 17. No ale dzień w sumie taki naszpikowany atrakcjami.
O, bez przesady, idziemy
No może nie dużo rzeczy, ale takie duże rzeczy, bo idziemy do...
tak. Muzeum takiego 3D. TeamLabs się nazywa, ma dwa oddziały. My idziemy do Borderless, tego drugiego, tego nowszego.
Tak, jest to miejscówka, która jest bardzo popularna. Bilety na nią wyprzedają się z kilkudniowym wyprzedzeniem, także jeżeli planujecie się tam wybrać, to koniecznie wcześniej zarezerwować miejsce, kupić bilety. To jest takie miejsce, gdzie różne projektory i technologiczne instalacje, tak, powodują, że wystawy są bez granic, stąd nazwa Borderless.
Udało się. Instalacje są takie instagramowe miejsca, piękne zdjęcia.
No tak zobaczycie na zdjęciach, zobaczymy na filmie, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Podobno są tłumy, bardzo szybko to się wyprzedaje.
Tak, a wieczorem idziemy na Skytree, czyli najwyższy punkt widokowy w Tokio. Tam 350 metrów chyba?
U nas na dzielnicy 450 ten wyższy dek, a niższy 350.
Coś takiego, no. Zobaczymy widok Tokio zarówno za dnia, jak i w nocy. Mamy bilety na 18. 18:50 zachodzi słońce, więc na takim patencie obczaimy dwa w jednym.
Które lepsze?
Tak jest. Dobra.
Po śniadanku właśnie, szybkim.
Szybkie śniadanko, czyli onigiri ze sklepu.
Ze sklepu.
4 kanapeczki onigiri. Groszowe sprawy, jakieś 12-13 zł. Jesteśmy najedzeni na maksa. I bardzo smaczne to było. No i trochę jeszcze zadżumieni, no bo wstaliśmy w sumie. Szybko się ogarnęliśmy i od razu musieliśmy cisnąć na metro. Nawet nie było czasu na taką poranną kawusię, a to się stało trochę takim rytuałem tutaj. No nie no. 5 sekund za późno. 5 sekund. Na szczęście metro jeździ co chwilę, dosłownie co 3-4 minuty. Albo co 5 maksymalnie. Więc poczekamy i zaraz się zabieramy kolejnym. Taki protip, jeżeli chcecie zmniejszyć ryzyko przeziębienia się od klimy, no to na stacjach bardzo często są zaznaczone, w którym miejscu stanie wagon, który jest lżej klimatyzowany. Więc możecie już czekając na metro wybrać sobie miejsce odpowiednie do czekania i jak chcecie słabszą klimę, to jest taka możliwość. A w tych normalnych to klima naprawdę może ostro dawać.
W lodówce.
A jeżeli jeszcze zostaniecie zmuszeni do tego, żeby stać gdzieś bezpośrednio nad nawiewem, no to jest masakra, no.
Choroba gwarantowana.
No.
Idziemy właśnie w stronę Teamlabsa, mamy jeszcze jakieś 500 metrów tutaj pod górkę. Byliśmy już w tej okolicy, ale wieczorem, także fajnie, że udało się też w ciągu dnia, bo naprawdę robi wrażenie. Nowoczesne wieżowce, nowoczesne osiedle, takie chyba dla bogatych ludzi. Zresztą widzieliśmy ze dwa takie droższe auta skręcające tutaj właśnie przed chwilą. I dużo sklepów markowych, ale wrażenie robi. To jest znak, moi drodzy, że to jest luksusowa dzielnica. Właśnie wyrzucamy śmieci, które nieśliśmy przez jakieś pół godziny po zjedzeniu tych onigiri na śniadanie, bo nigdzie nie było śmietnika, a tutaj proszę bardzo, od razu po wejściu, ale tutaj robi to wrażenie niesamowite. Jesteśmy tuż przy takich ogromnych wieżowcach. Wow. I bardzo dużo zieleni, no świetnie to wygląda. No, czuć luksusik.
Rozmaryn jest.
Podoba się?
Patrz, gruszki. Podoba mi się bardzo, bo ja lubię zieleń.
<laughs> Bo ja lubię zieleń, podoba mi się bardzo. Ale klimacik, wow. A to tutaj. Już wejście jest fajne, że jest taki napis 3D. Zobaczcie, jak to się rozmywa na sufitach. Na suficie. W szatni oprócz typowych szafek są takie uchwyty na parasolki i można sobie zablokować ją na swój kod. No i wtedy nikt nie ukradnie parasolki. Zobaczcie, ludzie korzystają naprawdę. <laughs>
Some of the rooms are hard to find. Artworks leave rooms, move through the halls, and enter other spaces. The artworks in a room change over time. Wander, explore, and discover.
Jak tam? Pierwsze pomieszczenie?
Super, pachnie w ogóle takimi różami, kwiatami, olejkiem różanym, jak się wchodzi.
Tak, jest zapach tych kwiatów tutaj w powietrzu normalnie. Ale ludzi jest dużo.
<laughs>
Oczopląs dostaję.
No, jest sztosik na maksa.
Tak się w oczach psuje w ogóle.
Niektóre z tych wystaw to są kosmosy. Polecamy.
No, przepiękne to jest. Długa była kolejka do tej atrakcji konkretnej, ale jest sztos.
Czy długa? No 5 minut, tak.
No, ale no to gdzieś dużo ludzi było, ale dość szybki przemiał. 3 minuty tylko się ma na wejście.
No, ale jest to sztosowe miejsce, coś zupełnie unikalnego, naprawdę. Sztosiwo.
Tak oczy po prostu przeskakują. Nie wie człowiek, gdzie się schować.
Jesteśmy teraz w takim pomieszczeniu, gdzie każdy może narysować swój rysunek i on potem zostanie wypuszczony do akwarium, które zaraz zobaczycie. Tak?
Tak.
Czujesz się jak dzidzia?
Tak. Jestem dzidzią.
Idziemy właśnie z naszymi dziełami sztuki tutaj do pani i zaraz się stanie magia. Proszę bardzo.
No i dobra, i po Teamlabsie, i jak było?
Świetnie, naprawdę wow. No ile stówkę kosztowało?
Tak, 100 zł mniej więcej za osobę w tygodniu, w weekend odrobinkę drożej. Tak jak mówiliśmy, bilety się wyprzedają na kilka dni w przód, nie można praktycznie kupić biletu, więc trzeba to zaplanować wcześniej. Ewentualnie taki tip, jeżeli nawet nie ma biletów, sprawdzajcie wieczorem i rano, mniej więcej od 21 do 23 i rano od 9 do 11, bo to są takie godziny, kiedy ludzie gdzieś tam czasem zmieniają plany, anulują i te bilety się pojawiają.
Rezygnują.
I tak my właśnie dorwaliśmy nasze.
Pojawiają.
No i tutaj w ogóle to centrum handlowe całe jest mega ekskluzywne, luksusowe, jest bardzo dużo fajnych kawiarni, bardzo dużo fajnych knajpek, więc warto potem sobie jeszcze pochodzić. A na samego Teamlabsa musicie przeznaczyć spokojnie 2 godziny, my byliśmy prawie 3. Świetnie się bawiliśmy. Idę zobaczyć, co ona tam już wymyśliła.
Zobacz tego hipisa tutaj. Lemon fajnie.
Wzięliśmy jedno ciasteczko, tutaj jest od razu naklejka, kiedy było zapakowane i w ilu stopniach Celsjusza przechowywać.
I u góry jeszcze przykleili łyżeczkę. Pytali, ile łyżeczek chcemy. Nie byłabym sobą. Zobacz, jak zapakowane w środku, żeby się nie przetransportowało podczas tego. Zobacz, jaki cutie pie.
Takie ciasteczko, ale no te pakowanie to jest masakra. Z jednej strony no fajnie, że tak dobrze pakują, no ale z drugiej strony tyle na jedno ciasteczko, tyle po prostu papieru i plastiku zmarnowane, że to jest masakra, nie?
Z drugiej strony śmieci.
No a jeszcze pani się pytała, czy jemy na miejscu? No tak, na miejscu, tylko że tam nie było stoliczków, nie? To była taka cukiernia. A i tak nam pani zapakowała.
Patrz, jak tutaj jeszcze, żeby się nie zepsuło.
I to ciastko kosztowało 630 jenów, czyli jakieś 15 zł, coś takiego, nie?
Tak.
No i od razu wgryzaj się i próbuj.
Ale dobre.
I co?
Jakie to jest mocno kakaowe.
Tak?
Mhm.
To jest czekolada z czym? Z cytryną? Z...
Taki jakbyś jadł kakao takie za dzieciaka, ale takie nie no jest taki turbo cukier, tylko takie wytrawniejsze. Daj mnie.
Zobacz, jakie dobre. Jeszcze to będzie turbo słodkie.
No ja.
Dobre, co? Ten krokant na dole.
No jakie mięciutkie to w ogóle. No i to na dole taki krokancik.
Ty lubisz, nie? To na dole to twoje ulubione taki.
Mega dobre. No ale malutkie bardzo.
Misio nie ma ucha. Ale dobre.
No ale dobre. No. Fajna cukiernia. Także ciasteczko po teamlabsie polecamy też.
Tak.
Lecimy, lecimy. Po drodze taki ciekawy budynek. Zrobione jakby pęknięcie osłaniające wewnętrzną warstwę. Czad. Mamy kolejne toalety. Tak się prezentują. Fajnie wygląda, jak ktoś wchodzi. Jakby znikał. No, ten już taki luksusowy jakby. Z taką fajną fakturą. Coś chyba bardzo nie chce, żebyśmy te kible nagrywali, bo wczoraj padało cały dzień jak nagrywaliśmy, czy tam pół dnia.
Zawsze co idziemy, to leje, nie?
I dzisiaj, dopóki robiliśmy inne rzeczy, to była spoko pogoda.
Ładna pogoda.
A teraz zaczęliśmy chodzić znowu nagrywać resztę tych toalet i kurde, znowu zaczyna padać, nie?
I jest burza. Zaczyna grzmieć i błysk.
Na razie dopiero lekko kropi, a idziemy nagrać chyba ostatni, więc powinno być spoko, ale zapowiada się, że będzie burza.
Grubo. Znowu.
Dobra, czerwone stoimy, jedzie auto.
A miało być dzisiaj ładnie.
Także miejmy nadzieję, że jak nagramy już wszystkie kible, to będziemy mieć tylko ładną pogodę.
Miało dzisiaj być ładnie, miało być 20-23 stopnie słońca.
<laughs> Trzymajcie kciuki.
Jeszcze pół dnia będziemy mieli wtedy.
No ale na kolejne dni, nie? Bo nie będziemy już nagrywać w kolejne dni, no to chyba też będzie ładnie.
No kibelków nie.
No właśnie, no właśnie.
To ostatni.
A w poprzednie dni też była ładna pogoda.
No. Nie, ale w Hiroshimie miała być bardzo ładna pogoda.
A tam nie ma żadnych kibli do nagrywania.
Nie.
<laughs> Całe szczęście.
Niestety nie. Ale się rozpadało strasznie.
Dobra, chowam kamerkę i lecimy do toalety.
Mocno.
To. W ogóle, a propos toalet, to znacie tą firmę, nie? To się mówi, że w Japonii toalety to są te takie inteligentne i tak dalej. Ale to ogólnie jest firma, która tworzy wszystko.
Która się specjalizuje w tym, no.
Toalety, umywalki, prysznice, te suszarki takie do rąk, jak są Dysona na przykład, no to też są Toto.
Prysznice, no to wszystko do łazienki, no. Automatyczne do rąk.
I tutaj w Japonii praktycznie w każdym hotelu, w każdym metrze, w każdym miejscu, każda łazienka, toaleta, umywalka, prysznic nawet w naszym hostelu, wszystko jest firmy Toto.
W każdym miejscu, no. Jest toto. Prysznic. Jest toto.
Więc są patriotami, jeżeli chodzi o firmę.
Tak.
No i tak samo jeżeli chodzi o auta, to pewnie się domyślacie, jakich jest najwięcej.
Japoński, chiński.
Toyota! Dobra, chowam kamerkę, lecimy do toalety. Wyłączyłem nagrywanie, a zobaczcie na to. Szpital dla zwierząt. No, czyli taki weterynarz, ale zrobiony tak luxury naprawdę.
I po japońsku.
No.
Bardzo ładne.
Opieka zdrowotna w Japonii dla zwierząt, ta prywatna oczywiście, jest pewnie <laughs> lepsza niż dla ludzi w Europie.
To jest w ogóle inny level, nie? Tak, no. Tutaj mają kiełbiewełbie.
Dobra, kurde, zaczyna padać coraz bardziej. Dobra, biegniemy do tego kibla szybko. No i pada. Rozpadało się na amen. Czekamy chwilę, ale radar pokazuje, że nie będzie lepiej. Może nawet gorzej będzie. Burza w ogóle jest gdzieś tam niedaleko, bo przed chwilą błyskało. No, w większości krajów azjatyckich musicie się liczyć z tym, że pogoda jest nieprzewidywalna. Tutaj wieje dużo bardziej, bardzo często ta pogoda się zmienia. O, aż zacina mi tutaj na łydki. Nawet jak sprawdzicie prognozę na kolejne 2 dni powiedzmy, no to ona się może kilka, kilka razy zmienić. Wczoraj pokazywało nam, że będzie padać. Dzisiaj rano już z kolei, że nie będzie padać. No a teraz zaczęło padać, więc loteria. Zawsze trzeba być przygotowanym, zawsze nosić parasolkę albo jakąś pelerynkę przeciwdeszczową. Nie poddawać się, nawet jak jest ciężko, nawet jak jest pod górkę. O, proszę bardzo. Idealne buty. <laughs> Ale idzie, idzie. Parasolkę ma, daje radę. My chwilę poczekamy. Zrobimy test, jak bardzo zacina, czy już można iść. Jest ostatni, taki w stylu Flintstonów trochę. Z desek. W ogóle, żeby tutaj przejść, to musieliśmy się zmierzyć z tymi kałużami. Także teraz też muszę chyba przeskoczyć. Ale ten fajny, ładny jest naprawdę.
A wyłożony trocinami. Z pieskiem tu można. W środku.
Jest na smycz, żeby przyczepić pieska, jak się korzysta. Złapaliśmy maczunię.
Ma chai latte.
Uuu. The Matcha Tokio. Wciul dobre. Mega dobre. Wzięliśmy taką z imbirem, z cynamonem, z kardamonem, taką chai matchę. Także rewelacja. A teraz idziemy jeszcze wyżej. Na czwartym piętrze są kasy, widzisz? Idziemy już na punkt widokowy Skytree. Jest i to Skytree. Lecimy na górę. Wjazd kosztuje 1800 na odrobinę niższą platformę, czyli jakieś 35 zł, a na wyższą prawie dwa razy tyle. My lecimy na tą niższą, tam jest chyba około 80 metrów różnicy. My wjeżdżamy na 350, a ten wyższy to jest tam chyba 400 z hakiem czy coś takiego. A miejmy nadzieję, że chmury nie zepsują widoku. No zaraz się okaże. Mamy rezerwację na za 5 minut. Czekamy właśnie na windę, ale były takie napisy, że ze względu na słabą widoczność, że może nie być widać tak jak na zdjęciach, więc trochę się obawiamy, że może nie być efektu super.
Mało widoczność. Aż tak fajnie.
No ale cóż, nie mamy za bardzo wyboru, bo i tak jutro już stąd wyjeżdżamy, a dzisiaj na 18 mieliśmy bilety kupione i
No i dobrze, że nie wzięliśmy na ten combo z tym wyższym dekiem w takim razie.
najwyższy, tak. I tutaj jest właśnie napisane, tak, to jest 350 albo 450 metrów, więc 100 metrów różnicy. No ale i tak wyżej niż Tokio Tower, które mijaliśmy ostatnio, bo tam było chyba 200, tak?
No już nie będzie widać.
Coś takiego. 600 metrów na minutę. No.
Strasznie.
Morda.
Trzeba się bać.
Wow, zatykają się uszy. 600 metrów na minutę to mega szybko. Ile to będzie kilometrów na godzinę?
Co?
Razy 60, 36, o ile dobrze liczę, kilometrów na godzinę, ale to sprawdzimy.
Widać wszystko.
Widać. Tak jest.
Dobrze jest. Jak ładnie tą rzekę widać.
Wow. Ale to jest wysokość.
Wyżej może być.
No i tak to się prezentuje. Jest wielki, wielki taras widokowy dookoła, także możecie w każdym miejscu zobaczyć Tokio, w którym tylko chcecie. Ludzi jest dosyć dużo, ale co chwilę tak naprawdę są dostępne miejsca, gdzie można sobie podejść do szyby i nikt nie zasłania, więc naprawdę mega spoko zrobiony taras widokowy. No i idziemy się przejść dookoła. Za jakieś 40 minut będzie zachód słońca, więc zobaczymy jednocześnie podczas... Już tam zdjęcia nam proponowali. Zobaczymy jednocześnie w ciągu dnia, jak i w nocy. I myślę, że to jest taki dobry cheat, żeby zobaczyć sobie, o której jest zachód słońca, bo jest tutaj też niżej kawiarnia, można sobie wypić kawkę, herbatkę. Zaraz pewnie ją tam obczaimy.
O, nasza chata tam jest.
O!
Tutaj jest gdzieś nasza chata. Widzisz, bo jest Asahi.
Szukamy naszej chaty. Tak, my idziemy normalnie tak. Tym mostem, gdzieś mniej więcej tutaj i gdzieś tutaj podejrzewam jest nasz hostel. Powiem wam, że to jest świetnie zrobione, dlatego że te szyby, one są pochylone w taki sposób i dzięki temu, nieważne jaka jest pogoda, to deszcz tutaj po prostu nie ścieka po tych szybach. I jest bardzo dobra widoczność, mimo że wcześniej była słaba pogoda, a szyby są czyściutkie i wszystko pięknie widać, więc naprawdę jeden z lepszych punktów widokowych, na jakim byliśmy.
Zwiedzone, nagrane jakieś timelapsy, chociaż nie obyło się bez problemów, bo powerbank nam padł, a kamerka się też już padała, więc na szczęście z telefonu trochę daliśmy radę podładować, ale to tak wolno szło, że w ogóle była walka z czasem i timelapse nagrywał mi się od 8% baterii do 2% baterii.
Kamerka też padała.
Co do samego Skytree polecamy na 100%, jeden z najlepszych punktów widokowych, jaki kiedykolwiek widzieliśmy. Właśnie sobie jeszcze chodzimy wieczorem. Ja podłączałem kamerkę z powrotem do telefonu, bo jak jeszcze gdzieś pójdziemy coś zjeść, to może żeby udało się nagrać. Także do zoba i polecamy Skytree, linki macie w opisie filmu. Klasycznie.